Witam Państwa ponownie. Mówi się, że człowiek bez sumienia nie ma już nic, czego mógłby się trzymać. Bohater naszej dzisiejszej historii stracił sumienie już we wczesnym okresie swego życia i z początku w ogóle nie zauważał jego braku. Ale w miarę upływu lat staczał się coraz niżej, tracąc też wszystkich przyjaciół. Nawet rodzina się go wyrzekła. Kiedy zdał sobie sprawę, że jednak jest ktoś, kto nigdy go nie przekreślił i kto może odbudować nawet jego sumienie, jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Bobby, podobno mama przyłapała cię, jak kradłeś jej pieniądze z portmonetki. Gdzieś ty się tego nauczył, synu? Najpierw kradniesz cukierki w sklepie, a teraz okradasz własną matkę. Mama ma rację. Jeżeli nic z tym nie zrobisz, trafisz w końcu do więzienia.
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Więźniowie nie zarabiają dużo, a jednak są wśród nich tacy, którzy część swoich dochodów przekazują Pacific Garden Mission na finansowanie naszej bieżącej działalności czy na wyposażenie nowego budynku. Kiedyś dostaliśmy od nich nawet zestaw bielizny termicznej dla jednego z naszych podopiecznych. Więźniowie ci rozumieją, że bezdomni również są więźniami swoich własnych błędów i okoliczności, które wypchnęły ich z normalnego życia i zmuszają do wegetacji na ulicy. Wiedzą też, że każdy, kto przekroczy próg starej latarni, może liczyć na nocleg, czystą odzież i pożywny posiłek, a nawet na pomoc medyczną i dentystyczną, jeśli jest taka potrzeba. Wszystko to za darmo dzięki wsparciu finansowemu, jakiego udzielają nam ludzie dobrej woli, wśród których są również oni, więźniowie. Jednak to, co najważniejsze, dokonuje się wtedy, kiedy nasi podopieczni przyjmują tego, który daje wolność, który jest zawsze i nigdy się nie zmienia. Ta stabilność, ta opoka jest właśnie tym, czego najbardziej potrzebują w swoim nowym życiu. I o takim nowym życiu opowiadają nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt dziewięć z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Masz towar, Bobby?
Mam. A ty masz dwadzieścia dolarów?
No jasne.
Dzięki.
Oddajesz pieniądze do kasy, czy zatrzymujesz?
A jak myślisz?
<laughs> Właściciel sklepu wie, co się dzieje?
Pewnie, że nie. Od rana jest tak narąbany, że o niczym nie ma pojęcia.
Chciałbym mieć taką robotę.
W wieku szesnastu lat bohater naszej historii żyje dla siebie, okrada swojego pracodawcę, żeby mieć na prochy, a kiedy nie ma, pożycza od babci. Urodził się w Deadwood w południowej Dakocie jako najstarszy z trójki rodzeństwa. W dzieciństwie regularnie chodził do kościoła. Jak więc mógł odejść tak daleko? Odpowiedź otrzymamy już za chwilę. Prawdziwa historia Roberta Pocka już teraz w Wyzwolonym.
Odkąd odkryłem, że napój podawany podczas komunii to prawdziwe wino, razem z jeszcze jednym chłopakiem piliśmy tyle, żeby się wstawić. Po raz kolejny przynosząc wstyd moim biednym rodzicom. Kiedy miałem dziesięć lat, kradłem ojcu papierosy, a dwa lata później pierwszy raz sięgnąłem po prochy. To było L S D. Ale moim ulubionym narkotykiem stała się amfetamina, która panowała nade mną i nad moim życiem przez trzydzieści dwa lata, która nieustannie trzymała mnie na haju i pozwalała pracować czasami na dwóch posadach. Tego dnia, kiedy jeździłem na motocyklu po szkole, wjechałem na drugie piętro i gnałem korytarzem obok gabinetu dyrektora. Oczywiście byłem na haju. We wieku siedemnastu lat, na cztery miesiące przed maturą, rzuciłem szkołę i zamieszkałem w parku. To było lato siedemdziesiątego piątego roku.
Szkoda, że ta stacja benzynowa splajtowała. Miałeś fajną robotę.
No, kumpel próbował zwalić wszystko na mnie, a to on najwięcej podbierał. Stacja już się nie podniesie. Będzie krucho z kasą.
Ale dasz radę wyciągnąć coś od babci.
Już wyciągnąłem, więcej się nie da.
Stary, ja muszę coś wziąć.
Słuchaj, mam pomysł. Znasz ten sklepik spożywczy, gdzie kiedyś pracowałem?
<laughs> Jasne, to też była super robota.
Wiem, gdzie trzymają pieniądze. Tysiące dolarów.
Masz klucze?
Nie, ale możemy się włamać i sami się obsłużyć. Wycięliśmy kilka prętów w kracie na oknie i ukradliśmy dziesięć tysięcy dolarów. Podzieliliśmy się i przez kilka tygodni trwała wielka impreza. A potem nas złapali. Mój kumpel zaczął sypać, w zamian za co policja wycofała kilka zarzutów przeciwko niemu, a ja dostałem pięć lat. Kiedy przekraczałem bramę więzienia stanowego południowej Dakoty, miałem osiemnaście lat i byłem przerażony. Wspominałem słowa mojej mamy wypowiedziane wiele lat wcześniej.
Po szesnastu miesiącach zostałem warunkowo zwolniony. Mój kurator odbył ze mną szczerą rozmowę.
Robert, wypuścili cię z nakazem przymusowej pracy, żebyś mógł spłacić te dziesięć tysięcy dolarów, które ukradłeś.
A co z moim przyjacielem? Zrobił ze mną ten skok i wziął połowę kasy.
No zapomnij o tym. Ty masz spłacić wszystko. Będziesz pracował w kopalni złota osiem tysięcy stóp pod ziemią.
Brzmi ciekawie.
Tylko <laughs> nie próbuj podbierać złota. Robert, wszystko będzie dobrze, jeśli się nie podłożysz.
Nie ma mowy. Nigdy nie wrócę do więzienia. Przez cały rok zarabiałem na spłatę długu, a potem nie musiałem już pracować. Ale wciąż pozostawało mi jeszcze dwadzieścia cztery miesiące zawiasów. Cały czas miałem tego świadomość, ale nie potrafiłem wytrwać. Któregoś wieczoru, kiedy piłem i brałem spidy gdzieś na mieście, banda motocyklistów zaatakowała mojego przyjaciela.
To ty dźgnąłeś tego motocyklistę?
Dopadli mojego kumpla i nikt nie chciał pomóc.
Ej, masz szczęście, że ten motocyklista nie umarł i nie odniósł poważniejszych obrażeń.
To był jedyny sposób, żeby jakoś to przerwać.
Mm. Teraz będą chcieli cię dopaść, Robert.
Wiem.
Tym razem ci się upiekło i faktycznie będzie lepiej, jeśli wyjedziesz gdzieś, dopóki to wszystko nie ucichnie.
Wyjechałem do Wyoming, gdzie znalazłem pracę. W siedemdziesiątym dziewiątym roku poznałem miłą dziewczynę, która nie miała pojęcia, że jestem ćmudem, ponieważ ślady na rękach umiałem dokładnie maskować. Spotykaliśmy się przez trzy lata. W osiemdziesiątym pierwszym wzięliśmy ślub, a niedługo potem urodził się nam syn. Pracowałem w kopalni, gdzie zarabiałem niezłe pieniądze, ale większość z nich wpompowywałem sobie w żyły. Kiedy byłem na głodzie, znęcałem się nad moją żoną, aż w końcu mnie zostawiła. Nasz syn miał wtedy dwa latka. Postanowiłem pójść na leczenie. Po terapii żona do mnie wróciła i przez pięć miesięcy byłem czysty i trzeźwy, a potem znowu poszedłem w tango. W osiemdziesiątym piątym żona wystąpiła o rozwód.
Słyszałem, że twoja stara cię zostawiła, Bob.
A, i zabrała mojego syna.
I dobrze, że się od nich uwolniłeś. Żony i dzieciaki to kula u nogi. <laughs>
Wysłała mi papiery adopcyjne.
Papiery adopcyjne.
No.
Wychodzi za jakiegoś gościa, który chce adoptować mojego syna.
I podpiszesz?
No.
Pewnie. On potrzebuje prawdziwego ojca. A Bóg wie, że ja nim nie jestem.
A jak, jak masz być? Ciągle na haju. <laughs> Uuu, ale dostałem kopa.
Naprawdę dobry towar. Trzymałem z gangiem motocyklowym. Pracowałem w kopalni, gdzie zarabiałem dwa tysiące tygodniowo, które wydawałem na prochy. Nie czułem, że żyję, dopóki nie byłem na haju. Spotykałem się z dziewczyną, która właśnie kupiła swojego pierwszego Harley'a. Na polnych drogach świetnie sobie radziła, ale kiedy któregoś wieczoru jeździliśmy po kostce brukowej, wyleciała na zakręcie. Zsiadłem z mojego motoru i zbiegłem w dół ze wzgórza, gdzie znalazłem ją nieprzytomną. Pognałem z powrotem na drogę i zatrzymałem pierwszy przejeżdżający samochód. Stop! Stop! Zatrzymaj się! Musisz mi pomóc! Moja dziewczyna miała wypadek na motorze. Ja nie dam rady zawieźć jej do szpitala. Błagam, pomóż mi! Popędziliśmy do szpitala, ale trzydzieści minut później zmarła. Wielu ludzi mówiło, że to była moja wina. Trzy miesiące później, w październiku osiemdziesiątego ósmego roku, ja rozwaliłem swój motor. A że po raz trzeci w tym roku zostałem przyłapany na jeździe po pijanemu, musiałem stanąć przed sędzią.
No widzę, że ma pan tu obszerne akta, panie Pock.
I co?
Pobicie, pobicie, napad z bronią w ręku, z zamiarem poważnego uszkodzenia ciała, o ile nie zabójstwa.
Pewnie, pewnie.
Ma pan problem z panowaniem nad sobą?
Ci ludzie zasłużyli sobie na to. Byli mi winni kasę i nie chcieli zapłacić.
Od tego mamy prawo, żeby załatwiać takie rzeczy.
Swoje sprawy załatwiam sam.
Cóż, hmm. Patrząc na te akta, na pana nieodpowiedzialność, brak jakiejkolwiek skruchy i niezdolność do panowania nad sobą, skazuję pana na dwa lata więzienia. Dwa lata na zastanowienie się nad sobą, panie Pock.
Nic nie układało się w moim życiu. Chciałem się zmienić i siedząc w więzieniu ponownie przeszedłem terapię odwykową. Robiłem kolejne kroki zgodnie z programem i starałem się nawiązać relacje z Bogiem. Już wcześniej zawsze się modliłem, ilekroć wpadałem w kłopoty. Po roku odsiadki zwolniono mnie do pracy na budowie. Nie trwało długo, a zacząłem szmuglować wódkę do ośrodka, gdzie przebywałem pod opieką kuratora. Po prostu, mimo najszczerszych chęci, nie umiałem pozostać czysty. Kiedy dostałem zwolnienie warunkowe, zamieszkałem z dziewczyną. Miałem bardzo wybuchowy temperament, a kiedy traciłem panowanie nad sobą, potrafiłem przewrócić dom do góry nogami, rozbijając szklanki i wyrywając drzwi. Wkrótce też zacząłem bić moją dziewczynę. Przepraszam, kochanie, nie wiem, co we mnie wstąpiło.
Odejdź!
Proszę nie mów tak, zapiszę się na odwyk.
I co to da?
Nigdy więcej nie tknę alkoholu, obiecuję.
Twoje obietnice nic nie znaczą, Bob.
Tym razem mówię poważnie, alkohol doprowadza mnie do szaleństwa.
Rozbiłeś to lustro, a ja je tak lubiłam.
Kupię ci nowe, przysięgam.
Odejdź! Po prostu idź sobie.
Nie mogłem zrezygnować ze spidów, ponieważ nie postrzegałem ich jako mojego wroga. Amfa była moim przyjacielem. Mogłem na niej polegać, mieć pewność, że zawsze sprawi, że poczuję się dobrze. W trakcie terapii w końcu do mnie dotarło, jakiego rodzaju mam problem. Zobaczyłem, co zrobiły ze mnie te wszystkie narkotyki i alkohol. Mimo to, jak tylko wyszedłem z ośrodka, od razu do nich wróciłem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku zostałem przygnieciony podczas ścinania drzewa i przez dwa lata byłem na rencie. W tym czasie remontowałem motor i handlowałem prochami. Kiedy stanąłem na nogach finansowo, kupiłem mojej dziewczynie samochód i wymieniłem sprzęty, które zniszczyłem. Potem zerwaliśmy ze sobą. Pojechałem do Montany, gdzie miałem dostać pracę, ale nie wypaliło, więc kolejne dwa i pół roku spędziłem razem z kumplem z gangu motocyklowego i jego żoną. Pomieszkiwałem też u nowo poznanej dziewczyny. Przewoziłem prochy, produkowałem amfę i stałem się kompletnym paranoikiem. Nienawidziłem siebie.
Bob, żyjesz? Po tym, jak się naszprycowałeś, myślałem, że już po tobie, stary.
Słyszę, jak rozmawiacie o mnie w nocy. Dlaczego? Co mówicie?
Nie, kochanie, coś ci się przyśniło. Nie rozmawiałam z nimi od miesięcy.
Kłamiesz!
Nie!
Powiedz mi, co mówię, albo cię sprzątnę.
Dobrze, dobrze, nie strzelaj.
Tylko mów prawdę.
Najchętniej by cię zabili, ale nie mogą, bo jesteś taki nieprzewidywalny. I zawsze upewniasz się, że twoja rodzina wie, gdzie jesteś, więc postanowili doprowadzić cię do szaleństwa.
Wiedziałem, że dzieje się coś dziwnego. Jemu chodzi o moją wieżę i ciężarówkę.
Tylko nie mów im, że ci powiedziałam, błagam.
Muszę się stąd wynieść! Byłem chory i przerażony i desperacko chciałem znaleźć się w domu. Więc pewnego dnia załadowałem ciężarówkę i pojechałem do Deadwood. Sto mil na wschód od Portland silnik w moim aucie wybuchnął. Zostałem w aucie przez całą noc, modliłem się i prosiłem Boga, żeby mi pomógł. Dopiero rano jakiś człowiek zaciągnął mnie do miasta, skąd mogłem zadzwonić.
Halo?
Tato, to ja. Zawsze mówiłeś, że gdziebym nie był, jeżeli będę miał kłopoty, mogę zadzwonić, a ty pomożesz mi dostać się do domu.
A masz kłopoty, synu?
Jadę z Portland i moja ciężarówka się zepsuła. Jestem na granicy Stanów.
Już jadę do ciebie.
Byłem ruiną, kiedy ojciec i szwagier do mnie dotarli. Od wielu dni nie jadłem, cierpiałem też z powodu odstawienia prochów i alkoholu. Musiałem się napić, żeby zupełnie się nie rozsypać.
Bardzo schudłeś, Bobby.
Dwadzieścia kilo.
Wyglądasz, jakbyś był chory.
Bo jestem. Dlatego chcę wrócić do domu.
A gdzie byłeś? Co się z tobą działo?
Jak można powiedzieć swojemu tacie, wiesz, produkowałem amfę, handlowałem prochami i ćpałem ile się dało w nadziei, że może w końcu umrę. To była długa droga do domu, a kiedy przyjechaliśmy, zapisałem się na terapię, po raz siódmy czy ósmy. Znałem już wszystkie odpowiedzi, jakie terapeuci chcieli usłyszeć, ale czułem się strasznie zdołowany. Znalazłem pracę na budowie w Deadwood i znowu ciągnąłem na speedach, także wszyscy byli pod wrażeniem, ile jestem w stanie zrobić. Szef był ze mnie bardzo zadowolony, dopóki pewnego dnia nie odwiedził mnie na budowie zastępca szeryfa.
E, Dobra.
Robert Pock,
Dobra.
Tak.
mam nakaz aresztowania cię za nielegalne posiadanie narkotyków. Wydany w Oregonie.
O, nie. Tylko nie z powrotem do Oregonu.
Ręce do tyłu, proszę. Nie chcemy cię już widzieć w Deadwood.
Wsadzili mnie do karetki więziennej i przez czterdzieści jeden dni wieźli do Oregonu, po drodze zatrzymując się w różnych aresztach na terenie zachodnich Stanów. Na miejscu okazało się, że swoje już odsiedziałem. Wypuścili mnie i autobusem wróciłem do domu, gdzie podjąłem dawną pracę. Po raz kolejny poszedłem na odwyk i przez dwa miesiące byłem czysty. Ale później razem z kolegami motocyklistami zacząłem prowadzić bar ze striptizem w Deadwood, gdzie stoczyłem się tak nisko, że znów miałem powody, by poważnie zastanawiać się nad swoim życiem. Przez dłuższy czas byłem bezdomny i poważnie myślałem o tym, żeby napaść na bank, dzięki czemu zamknęliby mnie i miałbym dach nad głową. Bardzo chciałem uporządkować swoje życie. Żadne terapie odwykowe nie dawały trwałych rezultatów, ale były moją jedyną nadzieją. Więc we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego udałem się do jednego ze znanych mi ośrodków. Na drugi dzień musieli przewieźć mnie do szpitala, ponieważ dostałem drgawek i skurczy mięśni. Amfa zniszczyła mi zęby, więc trzeba było je wyrwać. Byłem ruiną. Co prawda nie miałem H I V, ale jeśli chodzi o wirusowe zapalenie wątroby typu C, wynik był pozytywny. Jednak po sześciu miesiącach normalnego jedzenia i snu nabrałem trochę wagi i mój mózg zaczął funkcjonować. W sumie spędziłem w ośrodku osiem miesięcy, a potem zamieszkałem z jednym z podopiecznych ośrodka. Po szesnastu miesiącach bez prochów i alkoholu pozwolono mi odwiedzić rodziców.
Jak sobie radzisz, synu?
Jakoś leci. Piszę listy do ludzi, którym wyrządziłem krzywdę.
No to dobrze.
Napisałem nawet do mojego syna. Próbowałem mu wyjaśnić, dlaczego zgodziłem się na adopcję.
A kiedy ostatni raz go widziałeś?
Kiedy jego mama mnie zostawiła, a on miał trzy latka. Teraz będzie miał koło dwudziestu.
My mieliśmy z nim kontakt. <laughs> Nie wyprzesz się go. Zdecydowanie jest twoim synem.
Mam nadzieję, że zrozumie.
Trzymamy za ciebie, Bob.
W dziewiętnastym miesiącu uległem pokusie. Upiłem się i naćpałem. Och, jak to bolało. Bałem się, że wszystko zaprzepaściłem. Uciekłem z mojego mieszkania i wprowadziłem się do kumpla motocyklisty zwanego Indykiem, który też rzucił dragi.
W tym czasie obdzwoniłem dawnych przyjaciół i przyjaciółki i przeprosiłem za moje dawne zachowanie. Ale poczucie winy nadal mnie zżerało. A któregoś dnia zadzwonił ojciec.
Bob, mam złe wieści.
Co się stało, tato?
Twoja była żona zadzwoniła dzisiaj rano. Powiedziała, że twój syn, twój syn się zastrzelił.
A... Nie. Nie żyje?
Przykro mi. Wiem, że cierpisz.
Tato.
Nie obwiniaj się zbytnio.
Nic mnie nie usprawiedliwia, tato. Strasznie narozrabiałem. Użalając się nad sobą, poszedłem do baru i zamówiłem dwa drinki. Po chwili dosiadł się do mnie jakiś człowiek i zaczęliśmy rozmawiać. Powiedziałem mu, że nie ma już dla mnie nadziei. Zaprosił mnie na przejażdżkę i zabrał do kościoła, gdzie, jak mówił, on znalazł nadzieję. W niedzielę wróciłem tam, bo bardzo chciałem, żeby moje życie się zmieniło. Po nabożeństwie pastor poprosił mnie do osobnego pokoju.
Ech. Czy kiedykolwiek zaprosiłeś Chrystusa do swojego serca, Bob?
Przynajmniej cztery albo pięć razy. Hmm. Zostałem nawet dwa razy ochrzczony. Ale za każdym razem, kiedy zaprosiłem Jezusa do mojego życia, nie trwało to długo. Nie wiem dlaczego.
Widzisz, Biblia mówi wyraźnie, że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej.
Niektórzy bardziej niż inni.
Nie, Bóg nie ma względu na osobę, Bob. On mówi, że nie ma sprawiedliwego ani jednego. A tak naprawdę ten, komu się wydaje, że jest wystarczająco dobry, jest gorszy od tego, kto czuje się niegodziwcem, ponieważ Bóg nie przepada za pychą, natomiast daje łaskę pokornym.
Jezus już na pewno ze mnie zrezygnował. Tyle razy obiecywałem Mu, że będę żył dla Niego. Nic z tego nie wynikało. Nigdy nie uwolnię się od dragów.
Bóg wie, że jesteśmy tylko marnym prochem, prochem i niczym więcej. Przeczytam ci kilka wierszy. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby nie miał z nim darować nam wszystkiego?
Więc Bóg mógłby jednak mnie przyjąć?
Bóg nie chce, aby ktokolwiek zginął, ale by wszyscy przyszli do upamiętania.
Ja na pewno chcę się zmienić.
Bob, powinieneś szczerze wyznać Bogu swoje grzechy i poprosić Go o przebaczenie, a On da ci nowe życie. On to zrobi.
Tym razem zrobiłem to z całego serca. Czytałem też Biblię, co tydzień chodziłem do kościoła i zrobiłem czystkę w moim kredensie. Pozbyłem się t-shirtów z brzydkimi napisami, diabelskiej muzyki i książek. Spaliłem wiele rzeczy. To wydarzyło się ponad trzy lata temu. Pół roku później pastor poprosił mnie, żebym mu towarzyszył podczas duszpasterskiej wizyty w więzieniu. Prawie cztery lata życia spędziłem za kratami. Tam prowadzą alkohol i narkotyki. Jezus powiedział, złodziej przychodzi, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem, by dać życie i to życie w obfitości. Kim jest złodziej? Jezus mówi o szatanie. Diabeł chce okraść cię z nadziei, zabić w tobie potrzebę szukania Boga i zniszczyć ci życie. On chce, żebyś trafił do piekła i razem z nim spędził wieczność w jeziorze ognistym. Nie pozwól mu na to. Oddaj swoje serce i życie Jezusowi, a potem idź za nim każdego dnia. Ja od dzieciństwa wiedziałem o Jezusie, ale moje życie nie zmieniło się, dopóki moje serce nie zostało zmienione przez Ducha Bożego, kiedy na nowo się narodziłem. Zacząłem czytać Biblię, chodzić do kościoła, pozbywać się diabelskich narzędzi, różnych zwodniczych rzeczy, które sprowadzają ludzi na manowce.
Świetnie sobie poradziłeś, Bob.
Jeżeli moje świadectwo miałoby pomóc choćby jednemu człowiekowi zwrócić się do Boga po zbawienie, to warto stanąć przed nimi i przyznać się, jaki byłem zły, jakie paskudne życie prowadziłem.
No, słuchali cię, bo też siedziałeś i Pan Bóg otworzył ich uszy. Jesteś dla nich wiarygodny. Znasz ten ból i te sidła, które ich wiążą.
A teraz znam też Zbawiciela. Gdybym go tylko znał, kiedy się żeniłem, wszystko mogłoby być inaczej.
Mm. Przeszłość jest za tobą, ale Bóg dał ci przyszłość, Bob. On mówi, oto ja czynię rzecz nową. Już się rozwija, czy tego nie spostrzegacie? Tak przygotowuje na pustyni drogę rzeki na pustkowiu.
Ja byłem taką pustynią, a teraz płynie przeze mnie rzeka, rzeka życia.
Przez dwa i pół roku razem z pastorem prowadziliśmy służbę w więzieniach. Bardzo cenię sobie moją kościelną rodzinę. Bóg odnowił też moje relacje z najbliższymi. Modlę się o to, byśmy razem spędzili wieczność z Bogiem. Cóż to za wspaniały Bóg, który odnawia lata pożarte przez szarańcze.
Przyjacielu, ten wspaniały Bóg to samo, co dla Roberta uczyni również dla ciebie, jeśli mu tylko zaufasz. W liście do Rzymian, rozdział dziesiąty, wiersze dziewiąty i dziesiąty Biblia mówi: Bo jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. Albowiem sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznaje się ku zbawieniu. Możesz to zrobić teraz, tam, gdzie jesteś. A jeśli potrzebujesz pomocy w podjęciu tej życiowej decyzji, skontaktuj się z nami. Nasz adres: Głos Ewangelii, zero zero czterysta czterdzieści jeden Warszawa, ulica Zagórna dziesięć. Telefon zero dwadzieścia dwa sześćset dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem trzydzieści osiem. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, sześćset czterdzieści sześć South State Street, Chicago, Illinois sześćdziesiąt sześćset pięć. Telefon trzysta dwanaście dziewięćset dwadzieścia dwa czternaście sześćdziesiąt dwa. W programie numer dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt dziewięć z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Roberta Pocka. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon.